Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty i kreatywny sposób udekorować choinkę w salonie. Podzielę się z Wami moimi ulubionymi pomysłami na świąteczne dekoracje, które nadadza wyjątkowy klimat Waszym wnętrzom. Niezależnie od tego, czy preferujecie klasyczny styl, czy nowoczesne akcenty, znajdziecie tu inspiracje, które z pewnością Was zachwyca. Zaczynajmy! Choinka to symbol Bożego Narodzenia. Wyjątkowy, magiczny i niezwykle uroczy. Nikt chyba nie wyobraża sobie świat bez choinki. Wygląda pięknie udekorowana bombkami, łańcuchami, owocami czy kwiatami. Możesz sięgnąć po dowolne ozdoby w różnych kolorach i kształtach. Nawet te najbardziej wymyślne, oryginalne i zaskakujące. Tu ogranicza cię tylko wyobraźnia. Warto więc w tym roku wybrać coś szczególnego, co podkreśli aranżację salonu. Oto nasze pomysły na ozdobienie choinki pięknymi gwiazdami betlejemskim. Przypadna do gustu zarówno miłośnikom drzewek, jak i tym, którzy wola alternatywne rozwiązania. Choinka dla minimalistów. Kremowe gwiazdy betlejemskie doskonale pasują do minimalistycznego, skandynawskiego, świątecznego stylu. Dzięki przylistkom w kształcie gwiazdy maja prawdziwie świąteczny charakter i jako kwiaty ciete sprawiają, że choinki i prezenty wyróżniają się na tle tradycyjnie udekorowanych drzewek. Funkcję wazoników dla ciętych poinsecji pełnia bombki z usuniętym uchwytem. Wskazówka dla majsterkowiczów. Możesz samodzielnie zbudować trójkątną półkę, wykorzystując drewniana drabinę. Wystarczy przymocować drewniane deski pomiędzy przeciwległymi szczebelkami oraz na spodzie, aby przykręcić pod nią kołka. A może tak tradycyjna choinkę zamienić na gwiazdę betlejemska? Świetny pomysł. Ten imponujący okaz kolumnowy robi wrażenie. Wspaniałe, kremowe przylistki sprawiają, że dodatkowe ozdoby są zbędne. Gwiazdy betlejemskie dostępne są w wielu różnych kolorach, rozmiarach i wielkościach. Rośliny kolumnowe są rzadkie i dość trudne do zdobycia. Największa szansa na ich znalezienie jest na początku sezonu w sklepie ogrodniczym.
Choinka dla romantyków. Ta samodzielnie wykonana choinka ozdobiona gałązkami ostrokrzewu, Ilex verticillata i lampkami jest zarówno bajecznie romantyczna, jak i nowoczesna. Składa się z pięciu drewnianych okrągłych bali o długości 1,8 metra, połączonych ze sobą na jednym końcu i ustawionych w kształcie tipi. W centralnym miejscu znajduje się kosz z gwiazda betlejemska. Prezenty zostały ułożone pod drewniana konstrukcja, aby zaoszczędzić miejsce. Gałęzie ozdobione świątecznymi dekoracjami oraz ciete, różowe gwiazdy betlejemskie umieszczone w wazonie mogą również zastąpić klasyczna choinkę. Łodygi kwiatów umieszczono w próbówkach wypełnionych woda. Wisząca dekoracja zamiast choinki możesz znaleźć odpowiednie miejsce w dowolnym miejscu dla tej drucianej spirali, pokrytej gałązkami jałowca, gwiazdy betlejemskiej i bombeczkami. Wystarczy odrobina umiejętności, żeby wykonać tę prosta, wisząca dekorację. Do zawieszenia mini choinki potrzebny jest drut aluminiowy o grubości 1-2 mm, dwie pary kombinerek, jedna para bocznych do cięcia i jedna para płaskich do zginania drutu, gałązki jałowca, małe bombki, sznurek, taśma, srebrny drut, trzy próbówki i trzy miniaturowe gwiazdy betlejemskie. Jak wykonać? Krok 1. Przytnij kombinerkami 50 do 60 cm drutu. Użyj kombinerek płaskich, aby na jednym końcu zrobić mała pętlę do zawieszenia. Krok 2. Zaczynając od pętli, uformuj drut na kształt spirali. Dodaj kolejna pętlę na końcu. Krok 3. Za pomocą srebrnego drutu przymocuj do spirali gałązki jałowca. Krok 4. Wstążkami przymocuj do owiniętego drutu bombki oraz próbówki i powies swoja choinkę w wybranym miejscu. Następnie wypełnij próbówki woda i umieść w nich ciete gwiazdy betlejemskie. Drzewo ścienne w stylu vintage. Przy tworzeniu tej domowej choinki z gwiazdami betlejemskimi i bogata kolekcja pamiątkowych ozdób świątecznych, ograniczeniem jest jedynie wyobraźnia. Ta kreatywna dekoracja ścienna pozwala zaoszczędzić sporo miejsca i jest odpowiednia dla osób, które poszukują oryginalnej alternatywy dla klasycznej choinki. Oprócz gwiazd betlejemskich uwagę przyciągają obrecze do haftowania z motywami świątecznymi, które można wykonać w zaledwie kilku krokach. Potrzebny jest stary sweter z motywem świątecznym, nożyczki, obrecze do haftowania oraz klej na gorąco i pistolet do klejenia. Jak wykonać? Krok 1. Umieść wewnętrzny pierścień obręczy do haftowania na środku wybranego motywu na swetrze i zaznacz okrągła linię cięcia O.
Co najmniej 2 cm większa od obręczy. Wytnij motyw wzdłuż tej linii. Krok 2. Umieść motyw ze swetra centralnie na wewnętrznej obręczy, a następnie osadź na niej otwarta obręcz zewnętrzną i dokręć śrubkę napinającą. Zwisający po bokach materiał przyklej klejem na gorąco do wewnętrznej strony ramy. Wskazówka: na tej ściennej choince DIY jest dużo miejsca na kilka świątecznych tamborków w różnych rozmiarach. Zobacz także mieszkanie na święta. Ma 50 metrów i piękne dekoracje. Wnętrze gotowe na Boże Narodzenie! Dziękujemy za oglądanie naszego filmu o dekorowaniu choinki w salonie. Mamy nadzieję, że nasze pomysły zainspirują Was do stworzenia wyjątkowej atmosfery w Waszych domach podczas świąt. Pamiętajcie, że najważniejsze jest, aby dekoracje odzwierciedlały Wasz styl i sprawiały radość. Życzymy Wam wspaniałych chwil spędzonych w gronie najbliższych oraz magicznych świąt. Do zobaczenia w kolejnych materiałach!